Proszę nam powiedzieć o swojej działalności oraz na czym polegają Państwa usługi.
Także wykonujemy mammografię dla pań od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat. Jest to mammografia bezpłatna, profilaktyczna. Mammografię można wykonywać od trzydziestego piątego roku życia.
Jakim zainteresowaniem spotkaliście się Państwo tutaj we Wschowie oraz w innych miejscowościach?
No jeżeli mamy, mówimy o Wschowie, to akurat zainteresowanie jest naprawdę duże. No, prawdopodobnie też zawdzięczamy to właśnie Bricomarche, gdyż z tego, co słyszałem od kierownictwa, to właśnie y, też informacje pojawiały się w gazetach, w internecie i w radiu. Więc naprawdę pań jest dosyć sporo, a w porównaniu na inne miejscowości to naprawdę jeszcze więcej.
Do kiedy Państwo planujecie tutaj pozostać we Wschowie?
W Wschowie będziemy do jutra, czyli do piątku, prawdopodobnie do godziny dziewiętnastej.
Czy planujecie Państwo w przyszłości powrócić tutaj do Wschowy?
Tak, gdyż przeważnie do każdych takich większych miejscowości przyjeżdżamy po kilka razy w roku, bo jeżeli chodzi o badania mamograficzne, musi minąć równo dwa lata co do miesiąca, więc niektóre panie po prostu w innych miesiącach mogą tę mamografię robić.